Cześć, nazywam się Gabrysia, pracuję w kuchni na kampie Becket, która znajduje się za mną. Spędzam tutaj większą część każdego mojego dnia i bardzo lubię ten czas, bardzo lubię moją pracę z świetnym teamem.
Hejka wszystkim, ja jestem Paula, pracuję tutaj na campie Becket w stanie Massachusetts jako Support Food Service Staff. Przyrządzam tutaj posiłki również z moimi międzynarodowymi przyjaciółmi z całego świata. Również raz w tygodniu mamy day off, gdzie możemy zawsze wyjść poza camp, na przykład na miasto ze znajomymi tutaj, czy na przykład zjeść jakieś inne jedzenie niż tutaj to na campie, więc bardzo nam się to podoba.
Największą przyjemność z pracy sprawia mi kontakt z innymi ludźmi, kontakt z dziećmi. Zazwyczaj dzieci bardzo się cieszą, kiedy mogą poznać osoby z innych krajów, pytają nas, skąd jesteśmy, co lubimy robić. Dzieci są bardzo otwarte i chyba to jest tutaj taki największy plus, największa zaleta tego obozu.
Hi, I'm Shaz Atwell. I'm the Food Service Director at Camp Becket in Massachusetts. I've been the Food Service Director here for 17 summers, and I've been employing internationals to work in my kitchen all that time. I love going to the job fairs in Europe to recruit my staff because I get to meet them ahead of time. I get to get a feel for their personalities, and it helps me to put a team together that will work well together during the very, very busy summer. I tell my staff that they will have a life-changing experience that will be unforgettable for them. And generally, they all come back to me at the end of the summer and say, I was absolutely right. Their lives have changed forever from the experience that they've had at summer camp.
Głównym celem przyjazdu tutaj było poznanie nowych ludzi oraz zwiedzenie Ameryki, a przede wszystkim podszkolenie moich umiejętności językowych. Tą możliwość dał mi właśnie Camp Leaders. To oni znaleźli dla mnie najlepszy obóz, najlepsze możliwe warunki, więc jestem bardzo im wdzięczna za to. Polecam Camp Leaders.